W dzisiejszym filmie.
To jest oczywiście nieprawda, a smaczku dodaję to, że tą dezinformację dementowałem już tutaj 20 sierpnia 2025 roku, czyli nie dosyć, że dezinformacja, to jeszcze tutaj mamy do czynienia z recydywą ze strony polityków Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo informacji dezinformacyjnych, czyli walki z dezinformacją i dodatkowe informacje. Jeśli chodzi o posiedzenie Rady Ministrów, trzy ustawy. Pierwsza to projekt nowelizacji ustawy Ordynacja podatkowa. Duża ustawa, ważna ustawa, ważna z punktu widzenia przedsiębiorców i oczekiwana z punktu widzenia przedsiębiorców. To jest projekt deregulacyjny, który upraszcza prawo podatkowe. Będzie mniej biurokracji, więcej jasnych zasad, lepsza ochrona podatników, stanie się bardziej przewidywalne. Urząd Skarbowy też nie będzie mógł przedłużać w nieskończoność spraw podatkowych, więc będzie się też skupiał na realnych nadużyciach, tych poważnych, a myślę, że przedsiębiorcy, tacy, którzy uczciwie działają, odetchną. Między innymi jedną z tych zmian jest to, że rozpoczęcie kontroli nie wstrzymuje biegu przedawnienia. To jest jeden z postulatów, który był bardzo mocno podnoszony także w pakiecie deregulacyjnym przez przedsiębiorców. To jest pierwsza sprawa. Druga ustawa to projekt ustawy, nowelizacji ustawy o finansach publicznych. To jest też związane z KPO. Nowe przepisy zwiększą przejrzystość finansów państwa oraz zapewnią skuteczniejsze i bardziej racjonalne gospodarowanie środkami publicznymi. Dadzą też urzędom trochę większą elastyczność. Każdy, kto dysponuje pieniędzmi publicznymi, wie, że często te regulacje są zbyt... To jest oczywiście nieprawda, a smaczku dodaję to, że tą dezinformację dementowałem już tutaj 20 sierpnia 2025 roku, czyli nie dosyć, że dezinformacja, to jeszcze tutaj mamy do czynienia z recydywą ze strony polityków Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo nieładnie. Trzecia sprawa i tutaj sprawa, oprócz tego oczywiście, że jest odrażająca, ale z tych dwóch powodów jest to sprawa, którą należy się zająć w sposób systemowy i na polecenie premiera taki zespół powstanie w koordynacji minister Waldemar Żurek, prokurator generalny, oraz minister Tomasz Siemoniak, koordynator do spraw służb specjalnych. Przewodniczył temu zespołowi będzie pan minister Żurek i będzie się składał z prokuratorów, policji i funkcjonariuszy służb.
No, najbardziej profesjonalnych, zajmujących się kwestiami bezpieczeństwa, kwestiami dochodzeniowymi, śledczymi i analizą tego typu materiałów po to, żeby można było prowadzić dalsze postępowanie. Skład tego zespołu nie będzie jawny. W tej sprawie komunikował będzie pan minister Żurek, ale on rozpocznie działania niezwłocznie, właśnie zawierając. To będzie wąski zespół, który będzie takie właśnie komponenty zawierał. Prokuratorzy, funkcjonariusze policji i służb specjalnych. Proszę bardzo.
O jedną kwestię w związku z tym zespołem, czy właśnie też była dzisiaj mowa o tych polskich śladach, czy właśnie państwo mają jakiekolwiek informacje dotyczące tych polskich śladów, poza tym, co już premier powiedział?
Tu już w tej sprawie będzie komunikacja pana ministra Żurka. Wystarczająco dużo w przestrzeni medialnej pojawiło się. No, to jest ponad 3000 dokumentów, których przeanalizowanie, samo przeanalizowanie jest czasochłonne i to są sprawy, które muszą być przeanalizowane. W mediach pojawiły się polskie wątki, chociażby z tego względu polskie służby po prostu z największą starannością muszą się tą sprawą zająć, a bardzo jest wyraźny też wątek organizowania tego całego przedsięwzięcia poprzez służby państw, mówię tutaj o Rosji przede wszystkim, więc to jest sprawa także dotycząca naszego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa Europy, więc nie ma, więc no obowiązkiem naszym jest to, żeby taki zespół powstał i taki zespół będzie pracował i będzie na bieżąco też to, co jest możliwe do informowania, oczywiście informował. Proszę bardzo, pan redaktor Jutrznia.
Dzień dobry, panie rzeczniku, Rafał Jutrznia, Fakty TVN. To ja też sobie pozwolę szybko dwie kwestie poruszyć. Po pierwsze, czy będzie ogólnorządowa, ogólnokoalicyjna zgoda co do podatku cyfrowego, który planuje procedować Ministerstwo Cyfryzacji, bo prace trwają, wczoraj odbyło się spotkanie z Big Techami. Jeżeli będzie takie porozumienie, czy nie uważa pan, że będzie to nowe zarzewie konfliktu Polski ze Stanami Zjednoczonymi? Tutaj mocne konsekwencje zapowiada już pan ambasador. No a po drugie, jak widzi pan trwanie koalicji i współpracę z Polską 2050? Czy są prowadzone rozmowy dotyczące teki wicepremiera dla Polski 2050 i czy będzie to Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, czy ktoś inny? Dziękuję bardzo.
Zacznę od drugiego pytania. Na tym etapie to, co faktycznie dziś zostało zakomunikowane i w ramach czego prace trwają, to jest ten zespół, który został powołany przez pana premiera z ministrem Żurkiem na czele i myślę, że to jest ważny element, bo to będzie naprawdę profesjonalny zespół. Natomiast no tak, sprawa jest bardzo poważna, dotycząca To jest oczywiście pracownik MON. Z tego co wiem, to nie miał do najbardziej wrażliwych danych dostępu, natomiast cały czas sprawa jest oczywiście bardzo poważna. Myślę, że w ciągu 15-20 minut rzecznik koordynatora służb specjalnych też w tej sprawie będzie się precyzyjnie wypowiadał. Myślę, że on jest bezpośrednio po rozmowach z służbami, będzie wiedział, co będzie na pewno bardzo precyzyjny w tym, co można publicznie powiedzieć. Ja nie chciałbym tutaj w żaden sposób błędu popełnić. Jest oczywiście kilka zasadniczych elementów tej wizyty. Ta wizyta odbędzie się, jak wiemy, w tym tygodniu. I jest na zaproszenie strony ukraińskiej, pana prezydenta Zełenskiego.
Dzień dobry, Aleksandra Zarzycka, Polsat News. Panie rzeczniku, ja mam pytanie odnośnie drona, który wleciał do tej jednostki wojskowej w Przasnyszu. Czy wiemy, jaki to był dron, kto nim sterował, kto nim wleciał? No i jak pan odpowie na zarzuty opozycji, która twierdzi, że doszło do tego ze względu na zaniedbania rządu? To jest pierwsza rzecz. A druga kwestia mrozu i tych awarii, które są następstwem tej pogody. Opozycja tu również zarzuca rządowi niewystarczające działania. Były premier Mateusz Morawiecki podaje tu przykład awarii elektrociepłowni w Trójmieście. Czy rząd podejmuje jakieś działania, czy one są wystarczające? Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Jeśli chodzi o kwestię pogodową, no to faktycznie mamy do czynienia z bardzo trudną sytuacją obiektywnie. Takie mrozy nie występują często. Dawno takich ponad 20-stopniowych mrozów nie było. W związku z tym pojawiają się oczywiście awarie, pojawiają się zagrożenia. Tutaj odpowiednie służby pracują na pełnych obrotach i jeżeli jest jakaś potrzeba wsparcia samorządu, to oczywiście ze strony rządu, odpowiednich służb, czy Straży Pożarnej, czy policji, czy służb związanych z infrastrukturą na pewno będzie pełne wsparcie. To tutaj co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Jeśli chodzi o kwestię drona, to z tego co wiem, już dosyć precyzyjną informację w tej sprawie rzecznik Ministerstwa Obrony Narodowej podał. To w żadnej mierze nie jest groźny dron bojowy według tych informacji, które mamy teraz. I nie był szkodliwy w żaden sposób. Natomiast oczywiście w tej sprawie jeszcze trwa dochodzenie. Jeśli chodzi o zarzuty opozycji, no to powiem uczciwie, pewnie to pan Błaszczak takie zarzuty podnosi. No myślę, że jest absolutnie w Polsce ostatnią osobą, która tego typu zarzuty powinna podnosić, bo przypominam, że zgubił rakietę dużą i próbował to ukryć. Proszę bardzo.
Dzień dobry, Krzysztof Kuczyński, Polskie Radio. Ja mam pytanie o kwestię procesu deregulacji w Polsce, bo ciągle pojawiają się nowe projekty i chciałem się zapytać, kiedy mniej więcej ten proces deregulacyjny w Polsce się zakończy, albo jak w ogóle ten etap wygląda teraz?
To jest proces, który będzie trwał. I ja wolałbym, żeby ten proces był jak najbardziej skuteczny, jak najgłębszy i jak najbardziej upraszczający życie w Polsce dla przedsiębiorców, ale także w każdej dziedzinie życia. Więc mam nadzieję, że do końca kadencji będziemy starać się maksymalnie znajdować, nawet jeżeli to są drobne zmiany często, to żeby te zmiany znajdować i upraszczać życie tak, żeby te niepotrzebne takie pęta biurokratyczne nam utrudniały życie. Jako ciekawostkę powiem, że coraz więcej państw, z którymi współpracujemy w ramach Unii Europejskiej, jest bardzo zainteresowanych tym, jak w Polsce ten proces wygląda. I jeśli chodzi o to, jakie zmiany wprowadzamy, żeby deregulować otoczenie prawne, ale także w jaki sposób ten proces został zainicjowany. Bliska współpraca ze stroną społeczną, z przedsiębiorcami, bardzo otwarty, transparentny proces. I co więcej, w czasie polskiej prezydencji eksportowaliśmy proces deregulacji na rynek całej Unii Europejskiej. Przypomnę, omnibusy, pakiety deregulacyjne to jest też wszystko, nie bójmy się tego słowa, polskie dziedzictwo. Pewnie jeszcze jest bardzo dużo do zrobienia. Wiemy dobrze, że w Unii Europejskiej i także w Polsce tych przepisów jest bardzo dużo, więc wolałbym, żeby ten proces krok po kroku szedł do przodu, a nie kończył się niedopełniony. Proszę bardzo, panie redaktorze, trzecie pytanie to już jest.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, ale tutaj gorące kwestie. Jeszcze chciałem dopytać się, czy odbyło się spotkanie premiera z ministrem Żurkiem w sprawie obsady wakatów w Trybunale Konstytucyjnym, ponieważ minister Żurek mówił wczoraj, że wybiera się na takie spotkanie. A więc czy decyzja polityczna już jest, aby obsadzić te wakaty? Kiedy? Jacy kandydaci? Tak, dziękuję bardzo.
Ja oprócz Rady Ministrów wiem, że premier się z panem ministrem Żurkiem w ostatnim czasie spotykał. No, jednym z efektów tego spotkania jest no, ta komisja, o której dzisiaj pan premier poinformował, czy o którą państwo pytaliście. Jakie były inne tematy tego spotkania, to nie wiem, bo w tym spotkaniu nie uczestniczyłem. Proszę. No.
Dopytam, jeszcze raz zapytam, czy jest data spotkania liderów koalicji?
Przepraszam, nie była to złośliwość, po prostu mi to pytanie umknęło. Nie wiem nic o tym, żeby taka data była umówiona, ale wszyscy liderzy koalicji są w kontakcie, więc myślę, że tutaj nie będzie problemu. To tyle z mojej strony. Bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia na kolejnej konferencji.
Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z nowymi filmami.